Jesteście na etapie scenariusza, jesteście na etapie dialogu, jesteście na etapie wymyślenia kreatywnego, mniej lub bardziej szalonego, czy twórczego, czy innowacyjnego pomysłu i to jest super. Tylko że potem brakuje wam jeszcze, no, w oczywisty sposób jeszcze na obecnym etapie panowania nad warsztatem filmowym, nad dźwiękiem, nad obrazem, nad montażem, nad inscenizacją, żeby ten pomysł i ten warsztatowy jakiś wymyślony konstrukt, który macie w głowie, przetłumaczyć na język filmu. Bazujecie na tym, że ktoś jest z kimś i rozmawiają i w tym dialogu tkwi siła waszego pomysłu, a nie skupiacie się na tym, jak to jest pokazane, gdzie siedzą, w jakim świetle, w jakim nastroju, w jakim kostiumie, w jakiej scenografii, jak to jest pokazane. Tego mi najbardziej chyba w większości scenek brakowało i na to bym próbował was uczulić, żebyście spróbowali oderwać się tylko i wyłącznie od tego, co dotychczas was zajmowało, czyli zastanowienie się, jak napisać scenariusz, jak zbudować postać, jak zbudować dialogi, bo to rozumiem, że jest osobna sprawa i to nie jest mój zakres kompetencji. Pamiętajcie, to nie jest literatura, to nie jest audycja radiowa, to jest język ruchomych obrazów. Ten ruch tej kamery powinien jednak być jakoś wymyślony, jakoś dopracowany, mieć jakiś sens. To nie może być tak, że chodzicie z kamerą dookoła aktorów, którzy podają dialog, na zasadzie rejestracji, przyglądania się temu, co się dzieje. To raczej powinno być jednak, tak jak wymyślacie dialogi aktorów, to powinniście też wymyśleć choreografię aktorów w przestrzeni i dobrać do tego właściwą choreografię kamery, która opowiada w bardziej intencjonalny sposób albo bardziej dokumentalnie pasywny, obserwacyjny, ale jakiś przemyślany i zamierzony przez was, a nie przypadkowy i nie pełen brudów. To ma być forma, która wynika z treści, jest sposobem na budowanie napięcia, jakoś współgra z tą historią. To, że macie jakiś guzik w programie montażowym, że macie możliwość coś skleić z czterech kierunków, to nie znaczy, że musicie wszystkich tych czterech kierunków użyć w montażu, jeśli to nie posuwa historii naprzód. Więc na to bym chyba najbardziej, jeśli mówimy o ogólnym wstępie, starał się was uczulić, żeby skupić się na tym, jak już macie ten scenariusz, macie ten pomysł formalny, jaka jest translacja tego pomysłu na przestrzeń, na ruch aktorów w tej przestrzeni i jaka jest właściwa choreografia kamery, by najbardziej trafnie oddać tą choreografię, uchwycić ją. I to nie zawsze jest takie oczywiste, że kamera po prostu powinna iść za aktorem, czy iść za sytuacją. Czasem wręcz odwrotnie, powinna być pod prąd.